Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu z serii 3M, czyli 3 minuty o książce. I by trzymać się konwencji, zaczynamy. A dzisiaj na tapetę trafia książka Jasona Zweiga, chyba tak to się czyta, z wydawnictwa Maklerska Twój mózg, Twoje pieniądze. Nie ukrywam, że jest to nawet tak można powiedzieć śmiało cegiełka i jakbym miał powiedzieć w trzech zdaniach o tej książce, to w mojej skromnej ocenie jest to taka instrukcja porównywana do NLP dla inwestora giełdowego. Czytając książkę, robiłem sobie notatki i to, co mi się tak utrwaliło, to takie porównanie inwestora do żaby. Bo widzicie, w książce chodzi o to, że autor poświęcił bardzo dużo czasu, żeby przyjrzeć się nam, inwestorom, jako grupie, ale każdemu też bardzo indywidualnie. A więc nie będzie tutaj coś w cyklu psychologia tłumu, ale bardzo indywidualne podejście. Jest to bardzo precyzyjna praca, dzięki której możesz wyciągnąć wnioski dla swojego procesu inwestycyjnego na temat tego, w jaki pracuje Twój mózg, jakich efektów możesz od niego oczekiwać. I dalej mówimy o mózgu, a nie o rynku. Co tu jest takie ciekawe? No, pierwsze to takie porównanie inwestora do żaby i na tej podstawie pokazanie częstego procesu decyzyjnego, jaki odbywa się w głowie inwestora. Wydaje nam się na pozór, że no, żaba jest na tyle inteligentna, że wie i poznaje, co jest muchą, a co jest komarem. Natomiast autor tutaj udowadnia, że to nie o to chodzi. Żaba nie przygląda się kształtowi tego owada, tylko po prostu widzi sposób, w jaki ten owad się porusza i po tym go jakby definiuje. I tak samo jest z nami inwestorami. Często wydaje nam się, że myślimy, tak patrzymy na wykresy i wydaje nam się, że uskuteczniamy tutaj proces intelektualny, myślimy. Natomiast to jest coś zupełnie innego. Autor tutaj podaje przykład, jakoby oceniamy prawdopodobieństwo, a więc poprzez pewne powtarzające się schematy po prostu tworzymy sobie pewnego rodzaju oczekiwania i potem gramy na te oczekiwania. Mam tutaj taką małą podpowiastkę, a więc jeszcze kilka takich bardzo błyskotliwych koncepcji. Druga sprawa. Przecudownie opisywane są różne malutkie, poboczne tematy, jakie dzieją się w świecie finansów i potem jesteśmy przez nie manipulowani. Czyli na przykład inkubowanie funduszy. To było dla mnie nawet bardzo ciekawe, ponieważ mimo jakiegoś tam doświadczenia, fakt, jako inwestor indywidualny nie spotkałem się z tym określeniem, a chodzi mniej więcej o to, że Koniec. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, to zapraszam Cię do odsłuchania darmowej wersji fragmentu całego rozdziału, który możesz odsłuchać na stronie maklerska.pl. Link zamieszczę tutaj poniżej. Osobiście polecam tę książkę, naprawdę polecam. Może nie na samym początku, ponieważ nie jest ona jakoś tak bardzo dynamicznie wciągająca. Nawet powiem więcej. Jeśli myślisz o tym, żeby zabrać tę książkę ze sobą na wakacje i w przerwie między kąpielami, czy to słonecznymi, czy w basenie sięgać po nią, no to myślę, że to nie będzie najlepszy wybór, ponieważ tę książkę powinno się czytać z długopisem w ręku. Robić sobie notatki, myśleć nad tym, co się czyta, ponieważ, tak jak już mówiłem, to jest NLP, to jest takie już precyzja do tego, żeby stawać się coraz bardziej skutecznym inwestorem. Jeśli coś Ci dolega, to często w tej książce o tym przeczytasz. Jeśli miałbym ocenić, oceniam ją bardzo dobrze, natomiast, tak jak mówię, nie na samym początku. Jak już będziesz na tyle doświadczonym inwestorem i będziesz chciał szukać tej precyzji, Twój mózg, Twoje pieniądze, Jason Zweig, fragment, nagranie poniżej. Polecam. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Pozdrawiam. Paweł Salamucha. Cześć!